Lilianna Pawełkiewicz-Mustafa. Biblioteka uczuć. Na przestrzeni lat kolekcja naszych słów wzbogaciła się o kolejne zbiory. Jaskółki niedomówień uzupełniono o korekty, aby każda z nich czyniła wiosnę. Subskrybowane półsłowa dają się wychwycić w locie, nim zdążą na dobre osiąść na języku. Transkrypcja kodu woluminu w dziale fantastyki pozwala na czytanie w myślach. Nasze wymiany zdań umieszczono w katalogu obowiązkowej kłótni małżeńskiej. Tylko nasze szepty nie zmieściły się w kanonie lektur. Czytał Czarek Papaj.